Kiedy na początku zaczęliśmy się zajmować tematem ferm futrzarskich, to zajmowaliśmy się tym wyłącznie od strony zwierząt, dobrostanu zwierząt i to był nasz główny punkt zainteresowania. I to zmieniło się trochę w 2013 roku, kiedy pojawiła się sprawa planowanej fermy norek w miejscowości Żórawina pod samym Wrocławiem. Dotarła do nas wtedy wiadomość, że taka ferma ma być planowana i mieszkańcy szukali wsparcia między innymi od nas, ponieważ wtedy już byliśmy dość znani z tego, że podjęliśmy się tej walki z branżą futrzarską w Polsce. Spotkaliśmy się z mieszkańcami Żórawiny i okolic i dopiero wtedy tak naprawdę zrozumieliśmy, że jest to nie tylko temat ochrony zwierząt, ale że jest to też temat zagrożenia dla ludzi, którzy mają to nieszczęście mieszkać koło fermy norek lub też taka ferma norek jest planowana w ich sąsiedztwie. Ten przypadek Żórawiny był wówczas największy w Polsce. Mimo że był to lokalny protest, to wybrzmiało na cały kraj. Pamiętam duży protest pod Urzędem Wojewódzkim we Wrocławiu, gdzie pojawiło się kilkaset osób. Oprócz mieszkańców Żórawiny czy osób wspierających z Wrocławia pojawili się mieszkańcy również z innych miejscowości protestujących, jak na przykład z miejscowości Cieszyn-Dobrzec koło Ostrowa Wielkopolskiego. I był to taki okres, kiedy tych ferm norek powstawało w Polsce bardzo dużo, a jednocześnie bardzo dużo miejscowości rozpoczynało protesty. Mieliśmy bardzo dużo zgłoszeń od mieszkańców w całej Polsce i udało nam się poznać dużo wspaniałych osób, które być może nie były aż tak bardzo jak my zainteresowane samą ochroną zwierząt i to było dla nich coś nowego, ale łączył nas wspólny cel walki z fermami norek. Ja osobiście myślałem, że sprawa Żórawiny była raczej z góry przegrana i że ta ferma powstanie i nie miałem zbyt dużych nadziei, ale wspólnie z mieszkańcami ta walka trwała. Najwięcej oczywiście działań było po ich stronie, my byliśmy raczej stroną wspierającą. Mieszkańcy byli bardzo kreatywni, dzięki czemu udało im się dotrzeć między innymi do takiej pracy jak Chwila dla Ciebie. Przez jakiś czas pomagaliśmy też na przykład w dyżurach całodobowych, które w Żórawinie pod bramą do planowanej fermy odbywały się, aby nie było takiej sytuacji, kiedy niepostrzeżenie właściciel przywiózłby na nabudowaną dopiero fermę zwierzęta pod osłoną nocy, więc my tam przy ognisku siedzieliśmy przez jakiś czas całe noce i pilnowaliśmy tego, żeby nic się nie wydarzyło. Po długich miesiącach, a właściwie latach walki udało się tą fermę nie tylko zablokować, ale tą część, która już została zbudowana, doprowadzono do rozbiórki. Dzisiaj już nie ma śladu po tej fermie, która była już wtedy częściowo zbudowana. I myślę, że w tej całej dekadzie walki z branżą futrzarską w Polsce to był jeden z takich większych sukcesów, jakich udało się dokonać razem z protestującymi mieszkańcami. Dla nas to był też pierwszy taki duży kontakt z taką sytuacją, kiedy to mieszkańcy wsi protestowali przeciwko przemysłowej fermie. Tych zgłoszeń było potem coraz więcej, już nie tylko fermy norek, ale też na przykład fermy drobiu, fermy świń i tak dalej. I tak naprawdę to był pierwszy krok, który potem doprowadził do powstania koalicji Stop Fermom Przemysłowym i do tego, że dziś pomagamy bardzo dużej ilości mieszkańców, którzy również rozpoczynają podobne protesty. I to był też pierwszy krok do tego, że tak naprawdę mamy w Polsce cały ruch społeczny, wiele działań skupionych wokół tego, żeby polskie wsie były wolne od przemysłowej hodowli zwierząt. Współpraca z mieszkańcami Żórawiny pokazała, że sprawa ochrony zwierząt, sprawa walki z przemysłową hodowlą zwierząt to jest sprawa dużo szersza niż tylko aktywiści prozwierzęcy. Otworzyło nam to oczy na fakt, że możemy szukać sojuszy, współpracy z osobami, z którymi mamy wspólny cel, choć na pierwszy rzut oka może wiele rzeczy nas różnić. Pokazało nam to, że możemy budować koalicję, współpracę z różnymi grupami i wspólnie zabiegać o lepszą ochronę zwierząt i wspólnie walczyć z przemysłową hodowlą zwierząt. Te wszystkie protesty, na które jeździliśmy do wsi w całej Polsce, pozwoliły nam poznać ludzi, których byśmy w przeciwnym razie nigdy nie poznali, a którzy, choć nie byli aktywistami prozwierzęcymi, to zrobili dla zwierząt bardzo, bardzo dużo. To nauczyło nas też pewnej pokory w działaniu na rzecz zwierząt i tego, że musimy tak naprawdę z naszym przekazem wychodzić do jak największej ilości ludzi i tego, że w każdej grupie społecznej właściwie możemy znaleźć osoby, które chcą nas wspierać. Nauczyło nas to dużo otwartości i pozwoliło poznać wielu przyjaciół, którzy byli z nami przez jeszcze kolejne lata. Rozmawiając z mieszkańcami z takich miejscowości jak Żórawina, czy z innych miejscowości, które były zagrożone budową fermy przemysłowej, czy też miejscowości, gdzie taka ferma już funkcjonowała, to, co było uderzające, to że dla nich często osobiście to był dużo większy problem nawet niż dla nas. To znaczy dla nas była istotna kwestia ochrony zwierząt, ale jednak po spotkaniu jechaliśmy do siebie do domu w Poznaniu, we Wrocławiu, w Warszawie i tak dalej. Dalej działaliśmy w tej sprawie, ale mieliśmy też możliwość trochę zapomnienia o tej sprawie, kiedy tego chcieliśmy. A z kolei dla samych mieszkańców to była kwestia, która z nimi zostawała już na całe życie, jeśli taka ferma by powstała. I to była kwestia, która oddziaływała już na ich funkcjonowanie każdego dnia, na ich rodzinę, na ich przyszłość i tak dalej. Takie rzeczy jak smród z okolicznej fermy, takie rzeczy jak plagi much z okolicznej fermy, czy właściwie utrata miejsca do życia w takiej postaci, jakie znali na przykład od urodzenia. To często były rzeczy, z których nie zdawaliśmy sobie sprawy wcześniej, że mogą być aż tak istotne dla ludzi, którzy mają to nieszczęście mieszkać w okolicy ferm przemysłowych. To pozwoliło nam też zrozumieć, że ten problem hodowli zwierząt, oprócz tego, że jest dużym problemem dla samych zwierząt i tego, że powoduje olbrzymie cierpienie zwierząt, to powoduje też cierpienie ludzi i powoduje też nieszczęście dla wielu osób w całej Polsce, ich rodzin i tak dalej. Dziś już jako koalicja Stop Fermom Przemysłowym wspieramy mieszkańców wsi w całej Polsce. Choć staramy się nie angażować jako koalicja Stop Fermom, jako otwarte klatki aż tak bardzo w konkretne protesty w różnych miejscowościach, to pracujemy mocno, żeby budować jeden wspólny ruch przeciwko fermom przemysłowym. Dzięki naszym działaniom mieszkańcy też rozmawiają z różnych miejscowości, mieszkańcy ze sobą, poznają nawzajem swoje doświadczenia, swoje problemy. To pozwala im również porozumiewać się z politykami w sprawie ich problemu z lokalną fermą przemysłową. Wydaje mi się, że udało nam się dzięki koalicji Stop Fermom Przemysłowym zbudować szeroki ruch społeczny w Polsce, skupiony na tym, aby polska wieś nie była miejscem, gdzie budowane są fermy przemysłowe.